Pani posłanka, wasza posłanka, która siedzi tam, pani Agnieszka Wojciechowska van Heukelom, jeżeli przekręciłam nazwisko, przepraszam, powiedziała, cytuję, w stosunku do pani poseł Filiks: gdybym miała taką matkę, to bym się zabiła. To powiedziała pani poseł i mam na to świadków. To jest skandal. To jest niedopuszczalne, pani poseł, co pani powiedziała. To pokazuje, jaka je, jacy jesteście pełni nienawiści i chęci mordu. To pokazuje, że to, co było powiedziane na temat telewizji publicznej, jest w tysiącu procent prawdą i należało zrobić porządek z tą telewizją. Dziękuję bardzo.
Ja nie w trybie sprostowania, tylko ad vocem.
Zostało wywołane pani nazwisko, ma pani prawo do sprostowania. Jedna minuta, pani poseł.
Mam prawo. Zacznijmy od tego, że zachowanie pani poseł, które zaobserwowałam, pani poseł, którą dotknęła ta życiowa tragedia, jest tak żenujące i tak niestosowne dla progów Parlamentu Europejskiego. Chwileczkę, chwileczkę. Dwa dni temu miałam okazję obserwować panią poseł, która się zachowywała w sposób wulgarny, ordynarny, wskazujący na przyzwyczajenie do różnych używek. I powiem tak, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
Pani poseł,
To jest wasza metoda.
proszę zejść z mównicy, pani poseł. Nie pozwolę na obrażanie posłów. Proszę zejść z mównicy. Proszę zejść z mównicy. Proszę zejść z mównicy i nie zakłócać obrad Sejmu. Nie, pani poseł. Zakończyła pani swoją wypowiedź w momencie, w którym mówiła pani o tym, że ktoś wygląda, jakby stosował różne używki. To nie jest poziom. I mówię to pani ja, osoba z wykształceniem średnim, który, który będziemy tolerowali w tej Izbie. Proszę zejść z mównicy. Odbieram pani głos. Proszę zejść z mównicy.